Ale się będziecie wściekać, ale będziecie wściekli. Tak, tak gul będzie wychodził. O tak. O kurwa. Kurwa. Tak będzie. No dobrze. Na moim profilu nigdy nie było i nie będzie polityki. To znaczy, w pewnym sensie zawsze była, bo ochrona zdrowia jest nierozerwalnie związana z rządem i decyzjami politycznymi. Ale ja nigdy nie chciałem się określać politycznie na profilu po żadnej ze stron, bo mamy już na tyle spolaryzowane społeczeństwo, a ochrona zdrowia jest czymś, co powinna łączyć wszystkich, niezależnie od przekonań politycznych. Wszystkim powinno na tym zależeć. Poza tym, jako wzorowa pielęgniarka też mam misję edukacji zdrowotnej. No i szkoda by było, gdyby ktoś ze względu na moje przekonania polityczne nie dowiedział się na przykład o tym, jakie są prawa pacjenta. Niemniej dzisiaj jednak o politykę trochę zahaczę, ale nie będzie tu żadnej agitacji politycznej. Raczej chciałbym zwrócić waszą uwagę na pewien absurd, a właściwie zdarzenie medialne. Wszyscy pewnie kojarzycie wystąpienia prezesa NBP znane w internecie jako Glapa Show.
To polska klasyka jest.
Konkretnie chciałem zwrócić waszą uwagę, no może nie na aspekty merytoryczne tych wystąpień, a raczej na te ekscytujące wątki poboczne.
W pewnym momencie już przestałem jeździć na wycieczki szkolne, które każdy przecież uwielbia, bo to wiadomo, co się dzieje na wycieczkach szkolnych i to jest przyjemne.
Na te niesamowite potoki myśli,
Potem, że chleb najtańszy 5 zł kosztuje, dlatego poszedłem do sklepu w pobliżu, bo normalnie żona robi zakupy. Dlatego paragon wziąłem i go mam.
rad życiowych, jakieś takie niewiarygodne historyjki z życia i te
Zapraszam do jedzenia kapusty kiszonej. <laughs> Bo wiedzą Państwo, że tam jest najwięcej witaminy C.
nieznane lądy, jakie odkrywa przed nami prezes Glapiński na swoich konferencjach.
Szczytu Giewontu. A może i rys. Rysów. Rysów czy rys?
Oglądając je zawsze zastanawiałem się, co musi czuć dziennikarz, który tam jedzie w godzinach pracy. O, Marcin, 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 chodź, dzisiaj konferencja Glapińskiego w NBP. Pojedziesz i zrobisz z tego artykuł. Tylko nie spieprz tego. Notuj dokładnie, bo wiesz, to się u nas dobrze klika. No, na razie. Z kamerą czy tam dyktafonem. No bo będą ważne informacje, nie? Będzie o inflacji, o stopach procentowych. Ludzie są tego ciekawi. A on też ma misję jako dziennikarz, bo chce przekazać im jak najrzetelniej te wszystkie ważne informacje. A potem okazuje się, że połowę czasu on siedzi na tej konferencji i słucha o tym, jaki chleb je prezes, albo że dobrze mieć wilczura. Po prostu hajs z redakcji leci na to, żeby on tam siedział i słuchał o wilczurach.
No i sobie myślałem, co taki człowiek musi mieć w głowie.
Co ja tu kurwa robię? 40 na karku, ukończone dwa fakultety, ukończone, a ja ganiam za
W sensie ten dziennikarz. On pewnie siedzi i tak sobie myśli, glapa, no one cares. Nikogo nie obchodzi to, co ty myślisz o kapuście albo o chlebie, albo o psach. W ogóle nie po to tu jesteśmy. No i teraz myślicie, co to ma do naszej ochrony zdrowia. Mam nadzieję, że już trochę niektórzy załapali. W co drugiej historii, jaką od was dostaję w wiadomościach prywatnych na profilu, są przykłady tak kretyńskich tekstów ze strony lekarzy, pielęgniarek, ratowników,
Może słusznie, nie wiem.
że brakuje na to skali w pierdolometrze.
110.
Bało po prostu. To są teksty, które przeważnie w ogóle nie dotyczą procesu terapeutycznego, tylko to są jakieś monologi z dupy, jakieś wygłaszane opinie, jakieś moralizatorskie wykłady, jakieś dobre rady w ogóle niezwiązane ze zdrowiem, czy prywatne opinie na temat czyjegoś pacjenta, życia prywatnego. Tu macie tylko kilka przykładów. Jedna z pielęgniarek opowiadała, że przyszedł do niej żołnierz, weteran z amputowaną nogą i żalił się, że usłyszał od fizjoterapeuty: No to po co się pan pchał na wojnę? Trzeba było się nie pchać, to by panu nogi nie urwało. Karmiąca matka usłyszała od dermatologa: Powinna pani przestać karmić piersią. To niehigieniczne. Pacjentka krzycząca z bólu przy porodzie usłyszała od lekarza: No tak, no tak. Najpierw przyjemności, a potem tak się kończy. Jeszcze inna po długim, męczącym porodzie, gdy zapadła w końcu decyzja o cięciu cesarskim, usłyszała: Wie pani co, trzeba było sobie arbuza w dupę wsadzić i spróbować go wycisnąć, to by pani wiedziała, co to za ból, a nie brać się za rodzenie dzieci. Kolejna pacjentka zgłaszająca się z krwawieniem z dróg rodnych po stosunku usłyszała: No proszę, jeszcze się nogi po seksie trzęsą, a już do szpitala. Po ratunek. Żebyście mieli jasność, wszystkie te cytaty nie są wymyślone przeze mnie. Dostawałem je w wiadomościach prywatnych albo słyszałem osobiście w szpitalu podczas pracy. Gdy czytam takie teksty, to zaczynam się śmiać. W sensie, ja wiem, że to nie jest śmieszne. Po prostu nie potrafię pojąć, co trzeba mieć we łbie, żeby pozwalać sobie na takie teksty, nie tylko w stosunku do drugiego człowieka, pacjenta, ale chociażby w relacji służbowej. Świadczeniodawca, świadczeniobiorca. Gdyby ktokolwiek tak powiedział do klienta w firmie, to wyleciałby na zbity pysk. No ale w szpitalu, w przychodni i można. Jako nastolatek leżałem w szpitalu kilka dni z powodu wstrząśnienia mózgu i razem ze mną na sali leżał trzyletni chłopiec diagnozowany tam z jakiegoś powodu. Chłopiec i jego rodzice byli wyznawcami jakichś dalekowschodnich wierzeń, pozdrawiali się w ten sam sposób, ubierali się podobnie. Wszyscy mieli na szyi bardzo podobne naszyjniki, chłopiec też.
One nie wisiały tak luźno, tylko tak oplatały szyję na takiej luźnej gumce. Pewnego razu do chłopca przyszła lekarka na konsultację z innego oddziału, zupełnie obca, nie znająca go dotąd. A to był typ, wiecie, takiej szpitalnej, wszystko wiedzącej, pewnej siebie pani doktor. Takiej, że ona to już wszystko widziała, ona już wszelką wiedzę posiadła i jak ona umrze, to powinni ją wmurować w ściany w tym szpitalu, bo ona w nim żyje, oddycha, porusza się i mentalnie jest z nim tak związana, że no nie ma innej możliwości. Na pewno kumacie klimat. No i ta lekarka w trakcie badania, patrząc na tego chłopca i ten naszyjnik, mówi:
A co ci tu rodzice za obrożę jakąś założyli?
Ojciec nieśmiało odpowiedział, że to nie obroża, tylko naszyjnik jakoś tam go nazwał. Lekarka na to:
A po co mu to potrzebne? Zdjąć to trzeba.
Ojciec nadal nieśmiało, ale jednak tak konsekwentnie odpowiada, że to jedyny taki naszyjnik we wszechświecie i że on go tam łączy z czymś tam. Na co lekarka tak niby do siebie, niby w ten wszechświat.
Pff, dziecko podduszają. On musi mieć dobry przepływ mózgowy, a nie jakieś naszyjniki dla wszechświata.
I teraz tak, żeby to faktycznie była jakaś obroża z kolcami, co go poddusza, no to jeszcze rozumiem, choć jest różnica w komunikacie. Ściągaj pan to dzieciakowi, ale już! A proszę rozważyć, czy w tej sytuacji to będzie najlepsza opcja dla dziecka. Ale to był naszyjnik z cienkich koralików, luźno przylegający do skóry. To był element tożsamości tych ludzi. A dla wielu osób to jest jedna z najważniejszych rzeczy w życiu. I wiecie, co myślę? Dopóki nie zagraża to życiu, to gówno komukolwiek do tego. Zwłaszcza w szpitalu, bo personel obowiązuje ustawa o prawach pacjenta, a ta mówi, że pacjent ma prawo do poszanowania życia prywatnego i rodzinnego. Negowanie czyichś przekonań czy wyznania, jak dla mnie, nie mieści się w tych normach. Zastanawiałem się, skąd się to bierze. Dlaczego medycy pozwalają sobie na takie zachowania? Przecież jedyne, co dają takie komentarze, to jest zniszczenie relacji leczący-leczony. Jeśli pacjent miał jakieś takie resztki zaufania do personelu medycznego, to po przytoczonym wcześniej tekście o arbuzie w dupie, no na pewno straci je zupełnie. No i oczywiście można mówić, ale to frustracja personelu, oni są przemęczeni, zestresowani, pracują w ciężkich warunkach i dlatego tak czasami no odreagowują. Tak, to wszystko prawda. I mówiłem o tym wiele razy, bo uważam, że zakładnikami chorego systemu są wszyscy, i pacjenci, i medycy. No ale jest jakaś granica, no.
Dzisiaj na prośbę jednego z Was, czy jednej z Was, nie pamiętam, omówimy granice.
Co nią jest? No nie wiem. Może fakt, że to człowiek, a do ludzi nie powinno się tak mówić? A zwłaszcza do pacjentów, którzy przychodzą ze swoim problemem i oczekują pomocy. Do ludzi, których zadaniem jest tą pomoc im udzielić. Jeśli zmęczenie powoduje, że odzywasz się do pacjentów jak do więźniów w obozie, no to może warto by coś z tym zrobić.
Gdy pracowałem na SOR-ze, tylko 2 razy miałem dyżur dobowy. Chciałem spróbować, jak to jest, a po wszystkim powiedziałem sobie nigdy więcej. Gdzieś tak w 16 godzinie dyżuru zaczynałem tak <laughs> nienawidzić ludzi. Jezu, dlaczego tu przychodzisz w ogóle? To są twoje problemy, daj mi spokój. Jedyne, czego chciałem, to by wszyscy poszli być żałosnymi ludźmi gdzie indziej. Z daleka ode mnie, jak najdalej.
No dobrze już, idź pan.
Tylko wiecie co? Nawet w sytuacji takiego zmęczenia i irytacji mi zwyczajnie nie chciało się wchodzić z nimi w dyskusję. Traktowałem ich jak czajniki na taśmie w fabryce, że ja mam tu tylko przystawić pokrywkę i niech jedzie dalej i następny. Tymczasem takim komentującym medykom chce się prowadzić te jałowe dyskusje. Kiedyś w jakiejś internetowej rozmowie zapytałem, po co? Po co dyskutować i komentować rzeczy w ogóle niezwiązane z procesem terapeutycznym? Ktoś stosujący taki model w szpitalu odpisał, że
Bo teraz to pacjenci przychodzą do szpitala i myślą, że im wszystko wolno, że oni są panami, a my im tu mamy usługiwać. Trzeba ich nauczyć zachowania w szpitalu.
No i cześć.
Czyli misja wychowawcza. Bo przecież wiadomo, że hospitalizacja to jest najlepszy moment na wychowywanie dorosłych ludzi. No wiadomo. Dobrze się zrozummy. Jeśli pacjent dezorganizuje pracę oddziału, jeśli utrudnia życie innym pacjentom, trzeba mu zwrócić uwagę, zgoda. Tylko jest różnica pomiędzy bardzo proszę, żeby pozbierał pan swoje rzeczy z podłogi, bo to nam utrudnia pracę, a innym pacjentom pobyt na oddziale. A
U siebie w domu też pan taki chlew robisz na podłodze? Zbieraj pan ten manele. Co to jest? Tu nie ma sprzątaczek. Szpital to jest szpital. Szpital to nie hotel.
powyższy przykład jeszcze można jakoś próbować kulawo obronić troską o porządek na oddziale. Ale są setki komentarzy, które zupełnie niczego nie wnoszą. Nic nie zmieniają, nikogo nie obchodzą, a tylko zaostrzają pacjentów. A to pani nie ma własnego mydła? Nie wzięła pani do szpitala? A w domu to przepraszam, jak się pani myje? Samą wodą? Tu w szpitalu też się trzeba myć jakoś. To nie do pomyślenia, by puszczać dziecku bajki tyle godzin w szpitalu. A później zdziwienie, że ryk ciągły. Tyle godzin. W kółko bajki. No ale po co się pani tak rozczula nad tym dzieckiem? Ci rodzice dzisiaj sobie na głowę pozwolą wejść dzieciakom. Wszyscy tacy wrażliwi, ojejku. Wziąć dziecko, idziemy! Proszę zjeść do końca. Ja nie będę wyrzucać dobrego jedzenia. Nikt pana nie nauczył, że się jedzenia nie wyrzuca do śmieci? Co ja z tym zrobię? Proszę to zjeść do końca całe.
I don't fucking care.
Kogo obchodzi, co myślisz na ten temat?
Wpływ na poziom życia żaden, zerowy.
To nie jest twoja rola zawodowa. Ci ludzie przyszli tu po pomoc medyczną, a nie po dobre rady na temat ich życia, czy wysłuchiwać twoich opinii na ten temat. Skąd się to bierze? W mojej opinii jest kilka przyczyn. Pierwsza to według mnie zwykły konflikt pokoleniowy. Polska ochrona zdrowia składa się w większości z ludzi starszych. Średni wiek pielęgniarki, nie, średni wiek lekarza to 49, a lekarza specjalisty 54 lata, podczas gdy większość pielęgniarek jest w wieku pomiędzy 51 a 60 lat. I to pokolenie było wychowane w zupełnie innej wrażliwości. W bardziej otwarte na rozmowę, na kontakt z ludźmi, ale też bardziej bezpośrednie w wyrażaniu opinii, w komentarzach na czyjś temat, które dzisiaj uznalibyśmy za niestosowne. To jednak nie tłumaczy złośliwości w takich opiniach, bo przecież można być miłą starszą pielęgniarką, która powie w gabinecie:
No co, a ty, pięknego ma pani synka, pięknego. To teraz córeczka by się przydała, co? Żeby była parka. Hmm?
Dzisiaj niektórzy uznają taką uwagę za nietakt, no ale jednak jakoś tam usprawiedliwiony, bo nie przesadza się starych drzew, bo to starsza pani i ona chce dobrze, tylko po prostu ma taki styl rozmowy, no i okej. Ona pewnie nie zastanawia się nad tym, czy ta matka chce, czy może mieć więcej dzieci, tylko po prostu chce wprowadzić miłą atmosferę, taką, tak zagadując. Jak więc tłumaczyć protekcjonalne traktowanie i chamski ton takich różnych uwag, jakie przytoczyłem wcześniej? I zaznaczam, to nie dotyczy tylko starszych pracowników, bo młodzi medycy też potrafią skandalicznie odezwać się do pacjenta. Myślę, że osoby wykonujące zawody medyczne w Polsce są uczone i wychowane w paternalistycznym modelu opieki nad pacjentem. I nieważne, że na studiach słyszą o opiece skoncentrowanej na pacjencie, o holistycznym podejściu, o tym, że trzeba dbać o komfort psychiczny i całą sferę emocjonalną, duchową, psychiczną i somatyczną pacjenta. Bo jednak nadal, gdy do szpitala pierwszy raz wchodzi student lekarskiego, pielęgniarstwa czy ratownictwa, to widzi pacjenta traktowanego jak samochód w warsztacie. Pacjenta, który zostaje wpisany na listę inwentarza ruchomego szpitala, tak jak emaliowany taboret, leżanka i parawan. I od tej pory personel ma pełne prawo nim dysponować, zarządzać i decydować o nim całkowicie. Oczywiście w szpitalu w pewnym stopniu pacjent oddaje się personelowi, by ten go badał, dotykał, podejmował różne decyzje terapeutyczne. Jest to jakiś rodzaj umowy i przyzwolenia na dysponowanie sobą. Ale to powinno być w granicach szacunku, a z tym jest często problem. Dlaczego? Bo niektórzy gubią tą granicę i zaczynają decydować o Całym pacjencie. Skoro pacjent pozwala się zbadać, no to nie może mieć pretensji, że na przykład badanie jest niedelikatne. Albo jeśli oczekuje zaleceń prozdrowotnych, to nie może mieć pretensji, że jakiś medyk radzi mu, by ten zmienił pracę, albo nie wiem, dla dobra psychicznego zostawił swoją rodzinę. To już jest daleko posunięte dawanie sobie prawa do wchodzenia w ubłoconych gumofilcach w cudze życie. No dobra, ale nadal nie tłumaczy to opryskliwości i chamstwa. Ostatecznym wytłumaczeniem jest chyba jednak ta frustracja. Ale stop, stop, zanim się nie zgodzisz i zanim powiesz, że ho, bo sfrustrowani, tak? Wszystko frustracją wytłumaczycie. No to posłuchaj, bo ja nie zamierzam nikogo usprawiedliwiać. Gdy przez wiele lat pracujesz w ciężkich warunkach, w niedoceniony finansowo, w atmosferze mobbingu, bezradności, a tak się pracuje w publicznej opiece zdrowotnej, jeśli do tej całej frustracji dodasz przekonanie, że masz władzę nad drugim człowiekiem, nad pacjentem, który jest w relacji uległości w stosunku do ciebie, który oddaje się w twoje ręce, no to jest spora pokusa, by wylać na niego wszystkie swoje pretensje do całego świata i obwinić go o całą sytuację. Tylko ci, którzy potrafią przez cały czas widzieć w pacjencie człowieka, w człowieku człowieka, potrafią się przed tym powstrzymać. No ale dobra, no wygłaszasz tu jakieś swoje tam mądrości, a co masz na poparcie tej swojej opinii poza takim własnym widzimisię? No właśnie chyba nic, poza własnym doświadczeniem. Bo ja sam na początku mojej pracy zawodowej byłem właśnie tak wychowany. Też pozwalałem sobie na idiotyczne komentarze w stosunku do pacjentów, bo obserwując bardziej doświadczonych pracowników widziałem, że tak można, że jest na to przyzwolenie.
Zęby ma pan wilcze, a zgryz taki jakiś zajęczy. Kiedyś to by się panu ta paszczęka zakleszczyła na amen.
Wyobraźcie sobie sytuację. Nawet jeśli nigdy nie pracowaliście na sorze, no to spróbujcie sobie wyobrazić, że pracujecie na sorze, jest dyżur nocny, jest strasznie przeciążony oddział, mnóstwo pacjentów, kolejni się zgłaszają, nie działa wam tomograf, macie za mało personelu, lekarze mają pretensje, że zlecenia leżą niezrobione. Karetka, która miała zabrać pacjenta z łóżka 2 godziny temu, by zwolnić miejsce dla kolejnego pacjenta, spóźnia się i nie wiadomo kiedy będzie. Wierzcie mi, w takich warunkach macie dosyć już wszystkiego. Już myślicie tylko o tym, by pójść do domu. I nagle zespół ratownictwa medycznego przywozi wam bezdomnego, zawszonego, całego w robakach i jeszcze pijany do tego. Wiecie, jaka myśl się nasuwa względem tego pacjenta? Nachlał się na własne życzenie. Nie mył się od miesięcy, sam się zaniedbał, doprowadził do takiego stanu, a teraz ja jeszcze po tym całym dyżurze mam masę obrzydliwej roboty z nim.
No i naprawdę trudno jest się powstrzymać, by mu tego nie wykrzyczeć w twarz. To oczywiście jest skrajny przypadek i z perspektywy osoby niepracującej w szpitalu, nie będącej w takiej sytuacji, skandaliczny i tu pełna zgoda, tu się zgadzam. Ale chciałem wam trochę pokazać tok myślenia, co jest w głowie. Dopiero z czasem zauważyłem, że takie komentowanie i takie wywalanie swoich jakichś tam przemyśleń nic mi nie daje, bo nie tylko nasila moją frustrację, ale też przede wszystkim chyba uniemożliwia mi normalny kontakt z pacjentem, co chyba nie powinno nikogo dziwić, bo nikt nie chciałby mieć dobrego kontaktu z kimś, kto traktuje cię w ten sposób. No i z czasem, po kilku latach, przestałem komentować, krytykować czy prawić morały. Podsumowując, wydaje mi się, że te idiotyczne teksty medyków do pacjentów to składowa kilku czynników. Paternalistycznego modelu opieki w ochronie zdrowia, wychowania przez złe wzorce, pozycji siły względem pacjenta, no i w końcu frustracji. Ja w żadnym wypadku nie chcę tego usprawiedliwiać, bo właściwie dlaczego miałbym? Szkoda, że nikt nie wykopie tych ludzi na pysk, którzy pozwalają sobie na takie jazdy. No ale w systemie, w którym brakuje ludzi i prawie nikomu nie zależy na jakości, no nie może być inaczej. Musi być tak. Czy to się kiedyś zmieni? No mam nadzieję, bo ja nie chcę, by moja grupa zawodowa była utożsamiana z takim podejściem do pacjenta. Na szczęście, spokojnie, na szczęście to nie jest standard. I na każdy kretyński tekst do pacjenta znajdę przykład profesjonalnego i pełnego wsparcia zachowania medyka w stosunku do pacjenta. Na przykład takiego. Ja leżałam na sali poporodowej, podeszła położna, popytała, czy wszystko ok i żebym pokazała zdjęcie, jakiego dzidziusia mam. A ja, że nie mam zdjęcia, bo to tak wszystko szybko było i że nie mam. To oburzona wzięła mój telefon, szybko pobiegła do sali, gdzie na obserwacji był mój synek. Porobiła zdjęcia i mi przyniosła. Do tej pory to wspominam. I z tymi przemyśleniami zostawiam was. Do usłyszenia.